Słuchajcie, ale o tym będziemy rozmawiać dopiero po czołówce, ale zanim dojdziemy do czołówki, to chciałem właśnie powiedzieć, jak już jesteśmy przy tej Grenlandii, że Wielka Brytania jest murem za Grenlandią. To jest tak, że wprawdzie wyszliśmy z Unii Europejskiej, nie jesteśmy w Unii, ale stoimy razem z naszymi europejskimi sojusznikami, razem z Polską, o czym mówił dzisiaj w Paryżu premier Tusk. Stoimy za Grenlandią, Amerykanie nie mają prawa się wtrącać, anektować. Będzie to trigger, który uruchomi artykuł 5 NATO. Trochę dziwnie, wiecie, bo tutaj Stany też teoretycznie są w NATO. Może być grubo, ale jeżeli cała Europa, no może za wyjątkiem Budapesztu, wiadomo, stanęła za Danią, to pan Trump nie będzie miał łatwego zadania. Także jesteśmy wszyscy za tym, żeby Amerykanie nie napadali na Danię, która jest częścią Unii.